Analiza rynku po aktualizacji Ethereum. Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek, Łysy Trader. Jak zawsze to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, to są tylko i wyłącznie moje własne przemyślenia i nie należy traktować tego jako porady. Po poradę proszę się udać do doradcy finansowego lub do banku. Dobra, słuchajcie, mieliśmy wczoraj aktualizację Ethereum, tokeny zostały uwolnione. No i co teraz mamy? Zacznijmy sobie jak zawsze od Bitcoina, bo Bitcoin jest królem tych kryptowalut. Bitcoin co tutaj nam robi? Zaczyna nam tutaj pokazywać, sygnalizować, że możemy mieć ściągnięcie. Czy to będzie duże ściągnięcie? Powiem Wam, że nie jestem tego aż taki pewien, z tego względu, że tu zaczynamy robić taki mini kanał. Tu i tu. Zaczynamy tak, tak się bawić. Być może zejdziemy tutaj do tej strefy, której narysowałem, a być może z-, zrobimy tak, że mamy tutaj coś takiego, tak, tak, tu jeszcze pójdziemy i dopiero stąd gdzieś odbijemy. Który, który z tych scenariuszy będzie, no nie, nie wiem tego jeszcze aż tak do końca. Dobra, słuchajcie, teraz tak, przejdźmy sobie na wysoki interwał i przejdźmy sobie na pusty wykres. I teraz tak, co, co chcę Wam pokazać na tym, na tym pustym wykresie? Chcę Wam pokazać dwie takie, dwie takie zależności. Nie podoba mi się to, że tutaj za, za szybko wyszliśmy w górę. No owszem, być może ludzie z-, zaczęli bardziej ufać kryptowalutom w stosunku do tego, co się dzieje do banków, lecz gdy sobie przy-, gdy się przyjrzymy tym wykresom, no to tutaj stąd, gdzie mieliśmy ten ostatni dołek, czyli stąd dotąd, minęły dziewięćdziesiąt dwa dni, jak zaczęli, jak zaczęliśmy kontynuować ten ruch w górę. A tutaj stąd dotąd minęło zaledwie czterdzieści dni. Czyli te w-, próby wychodzenia są jeszcze szybsze niż tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zobaczcie, tutaj gdy wyszliśmy tak bardzo szybko do góry, mieliśmy tutaj później takie gwałtowne ściągnięcie, no tutaj, e, trochę pomogła ta panika covidowa. E, więc teraz tak, jak tu, jak to można jeszcze troszkę porozgryzać? Możemy to na s-, e, kilka sposobów. Możemy sp-, spróbować wziąć, e, zniesienie Fibonacciego i zobaczyć, dokąd doleciał ten ostatni tutaj szczyt. I mieliśmy tu poziom zero sześćset osiemnaście, dotąd my dolecieli. Jeśli z-, weźmiemy ten, e, tutaj to zniesienie zero sześćset osiemnaście, to tutaj mamy jeszcze potencjał, e, ruszyć się nawet do pięćdziesięciu tysięcy. Jednak gdy weźmiemy sobie tutaj, e, po-, poziomy wsparć i oporów, no to tutaj mamy dołki, na które w tym momencie cena dość nieźle reaguje. Tutaj mamy kolejny poziom I tutaj mamy kolejne poziomy, gdzie cena może reagować. Czyli ta cena czterdzieści osiem tysięcy w porównaniu tu z, z Fibonacci, no to trochę więcej mi odpowiada, że możemy tutaj dolecieć. Czyli to już są dwie składowe, które mi mówią, że tutaj możemy, ten impuls się dopiero może tutaj zakończyć. Jeśli on tutaj dojdzie, to później cofnięcie może być bardzo, bardzo głębokie. Teraz tak, jeśli sobie włączymy tutaj ten wykres emocji, który tutaj, który tutaj mamy, to jeśli patrząc z tego obrazu gry, który tutaj nam się narysował i wrócimy tutaj do tego wykresu, no to być może zaczynamy robić tutaj taki ruch i będziemy mieć jeszcze takie ściągnięcie. A być może już zaczynaliśmy, przeszliśmy już tutaj w tą stronę i będziemy szli w górę. Ale jeśli, jeśli weźmiemy sobie teraz taki cały obraz gry, który tutaj się narysował i włączymy sobie ten wykres, czyli już od tego tutaj, od tej poprzedniej hossy, to być może będzie tak, jak co niektórzy twierdzą, że to będzie jeden taki wielki turbocykl i być może jesteśmy tutaj w tym miejscu, który się teraz tutaj taki tworzy i być może będziemy dalej tutaj kontynuować to wszystko w górę. Który z tych scenariuszy będzie, no tego po prostu Wam nie, nie będę umiał odpowiedzieć w tym momencie, nie? Na niskich interwałach, no to tak Wam powiedziałem, tutaj czekam na to, co się, co się wydarzy. Dobra, przejdźmy sobie teraz na Ethereum. Na Ethereum co mamy? Na Ethereum mamy tutaj właśnie taką tą konsolidację. Widzimy, że po uwolnieniu tych tokenów jeszcze się tutaj praktycznie nic nie dzieje. Czyli tak jak zakładałem właśnie, że gdzieś znalazłem te informacje tak, że du- dużo osób, które tam wcześniej postejkowały są i mimo wszystko po uwolnieniu tych tokenów i tak nie wyszli na razie na plus i czekają na większe spadki. Jednak być może to będzie cisza przed burzą z tego względu, że tu zaczyna nam się robić taka, taka mała dywergencja. Tu mamy coraz wyższe te szczyty, nawet tutaj na tych czterech godzinach, zobaczcie, tu mamy coraz wyższe te szczyty, ale na R S I mamy coraz niższe, czyli nie ma ta aby za bardzo siły. Więc jeśli Ethereum tu spadnie niżej, to dla mnie to nie będzie odpowiedź, że z powodu tych tokenów, tylko już z tego całego backgroundu, z tego całego tła, który tutaj się utworzył, że idziemy do góry, ale bez siły. To mi daje właśnie taki szerszy obraz gry, który tutaj może się wykonać. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze Ripple'a. Na Ripple'u mamy tutaj też dość taki wysoki interwał i co? Ripple zaczyna nam tutaj kumulować się, czyli zaczyna konsolidować. I teraz tak, nadal uważam tutaj tą strefę taką dość, dość istotną do obserwacji i tutaj zobaczymy, co się wydarzy, jeśli tutaj w tych, w tych strefach zaczną mi się pojawiać jakieś sygnały na, na kupno, no to tutaj też może być dość ciekawy ten wystrzał do góry.
Być mo-, być może do, ty-, do tych poziomów i wtedy może być, wykonać się coś takiego, że tutaj się wystrzelimy, tutaj przyjdziemy, zejdziemy i dopiero dalej będziemy kontynuować w górę. Czy tak się wydarzy? No zobaczymy. Traduję to, co widzę, a nie to, co chcę zobaczyć. A to, to co w tym momencie widzę, no to po prostu tam jest taka mała akumulacja. Zobaczmy sobie jeszcze Cardano, z tego względu, że ostatnio wpadłem na informację, gdzie bardzo dużo tutaj się pisało o powrocie informatyków do tego projektu. Więc co, Cardano zaczyna nam tutaj pokazywać siłę. Mamy tutaj wybicie takiego trendu. Tutaj mieliśmy przetestow-, przetestowanie tych ostatnich szczytów. Zaczynamy iść w górę. Tutaj jeśli przebijemy te, te szczyty, które tutaj nam się utworzyły, to być może pójdziemy w tą stronę do góry, przyjdziemy tutaj, później przetestujemy jeszcze te, ten szczyt tutaj, no i dalej po prostu będziemy widzieć, co się będzie działo, nie? W tym momencie nie chcę za bardzo prognozować tego, czy pójdziemy już, e, pójdziemy od razu tak gdzieś do góry po, pod też, tu pod te dołki. Póki co, tak, tak jak mówię, no myślę, że możemy tutaj przebić, dojść do tego dołka, przyjść tutaj, przetestować ten kolejny szczyt i dopiero dalej będziemy widzieć, jak, co się będzie działo. Tutaj trend, y, póki co mogę wy-, wyrysować jeszcze taki, że tutaj mamy tak. Jeśli byśmy tutaj przyszli niżej, no to tu by było dwa bardzo fajne zbiegi, które mogą tutaj kontynuować właśnie nam wzrosty do góry. Ale tak jak mówię, to jest jeszcze troszkę za wcześnie, jeśli chodzi o ten projekt. Po prostu muszę wiedzieć, co tutaj będzie się działo na tych świeczkach, bo nic tak nie da odpowiedzi, co się dzieje z danym projektem, po prostu jak sama cena, czy się trend zmienia, czy, czy trend idzie w bok, czy trend zaczyna być spadkowy. Tak jak mówię, cały obraz gry wychodzi na to, że jest bardzo interesujący, tak samo na Cardano, bo tutaj mieliśmy zjazd o dziewięćdziesiąt jeden procent, także to Cardano też dość interesująco wygląda. Dobra, jeśli podobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, zostaw jakikolwiek komentarz. Będę wdzięczny za każdą jedną reakcję. Także do usłyszenia, do następnych materiałów. Pozdrawiam Was, hejka.